Studio Krynica, Marek Jaśkiewicz. Witam Państwa bardzo serdecznie prosto z Krynickiego Deptaka, a moim i Państwa gościem jest pani Marta Mordarska, radna Sejmiku Województwa Małopolskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
No właśnie, dzisiaj rozpoczynamy Krynica Forum 2023. Jak Pani ocenia to wydarzenie?
Wielki projekt, wielki, ważny projekt z wielu powodów. Przede wszystkim obecności pana prezydenta Andrzeja Dudy i wielu jego znamienitych gości, ale wielu ważnych ścieżek podejmowanych w panelach. Przy różnych tak naprawdę profilach, które no, pokazują, jakie tematy dzisiaj są dla nas ważne i jakie rozwiązania w związku z tym należy podejmować.
No właśnie, spotykamy się tuż po panelu, w którym brała Pani udział. Panel dotyczył wsparcia dla Ukraińców i wolontariatu.
Tak, patrzyliśmy na to z perspektywy Krakowa i Małopolski, o tym, co się wydarzyło, jak samorząd województwa od samego początku, jako tak naprawdę pierwszy w Polsce w sposób niezwykle aktywny włączył się w tą pomoc poprzez tak naprawdę opracowanie i wdrożenie narzędzi, jakim była Małopolska Tarcza Humanitarna, na którą przeznaczyliśmy ponad 100 milionów złotych i to 100 milionów zostało wydatkowane w bardzo różnych obszarach. Takim, powiedziałabym, jednym z ostatnich już zamykających to zakup agregatów prądotwórczych, które za chwilę wyjadą na Ukrainę, ale też szereg działań, które miały na celu wsparcie jednostek samorządu terytorialnego i organizacji pozarządowych, które prowadzą od samego początku działania z obszaru edukacji kulturowej, społecznej dla uchodźców z Ukrainy. I Krynica jest tutaj znakomitym przykładem, bo właśnie będzie beneficjentem tych środków i już w najbliższym czasie będzie otwarcie nowej świetlicy, która będzie służyła tak naprawdę i dzieciom polskim, i dzieciom ukraińskim, i tym rodzinom, które będą mogły przyjść i uczestniczyć w bardzo ciekawych zajęciach.
Mhm. No właśnie, wspomnieliśmy na początku wojny, tak naprawdę województwo małopolskie ruszyło z tą pomocą bardzo, bardzo mocno. W Krynicy schronienie znalazło kilka tysięcy osób również. Jak według Pani właśnie ta pomoc już po tym czasie powinna wyglądać dalej?
No, należy powiedzieć, że Krynica była tym drugim miejscem w Małopolsce, gdzie wydano najwięcej peseli, bo ponad 3,5 tysiąca to jest bardzo znacząca liczba. A jak na taką małą miejscowość jak Krynica, która musiała no, znaleźć rozwiązania takie formalne, strukturalne, żeby jak najszybciej te procesy przeprowadzić, a jednocześnie przyjąć tych wszystkich uchodźców pod swój dach. I tak też się stało. Myślę, że tutaj wiele dobrych rzeczy się zadziało i ciągle jeszcze do tej pory sporo Ukraińców przecież zostało. Być może wybiorą to miejsce jako swoje stałe miejsce do życia. W związku z tym też konieczność prowadzenia różnych działań o charakterze właśnie takim włączającym, kulturowym, które ma na celu też jak najlepszy poziom integracji, rozumienia się wzajemnego, rozumienia swoich oczekiwań, ale też wychodzenia naprzeciw tym wszystkim potrzebom, które za tym idą.
No właśnie myślę, że też na przykładzie chociażby Krynicy, bo tutaj jesteśmy na miejscu, można powiedzieć, Ukraińcy chcą pracować, nie chcą raczej niczego za darmo, są pracowici, chcą pracować, trzeba tylko im to umożliwić.
Tak, no na pewno jest takie przysłowie, jasne sytuacje czynią przyjaciół i myślę, że jasne stawianie granic, pokazywanie pewnych reguł, ustalanie wspólnych tych zasad i reguł czyni ten porządek społeczny jasnym, klarownym i takim, z którego każdy będzie korzystał. Myślę, że to jest też takim naszym wspólnym zadaniem i wyzwaniem, układanie tej mądrej przyszłości, mądrej, wspólnej przyszłości tam, gdzie mamy do czynienia z osobami, które do nas przyjeżdżają spoza naszych granic, są uchodźcami wojennymi. To jest na pewno wielkie zadanie, ale jestem przekonana, że i te nasze dotychczasowe doświadczenia to pokazują. Ogromne serce, ogrom różnych darów, działań, wspólnych świąt, wspólnych wydarzeń o charakterze kulturalnym, no pokazują, że to jest możliwe.
No tak, właśnie te wydarzenia kulturalne też w Krynicy, wiele takich wydarzeń było skierowanych do dzieci polskich, do dzieci ukraińskich, były koncerty w języku ukraińskim, no, sporo artystów też przyjechało tutaj do Krynicy właśnie z Ukrainy.
To prawda, też mówiłam o tym i to jest warte też podkreślenia, że właśnie cały czas ta procedura, czy też jakby te wszystkie działania, które są prowadzone, te działania o charakterze takim właśnie inkluzywnym, włączającym, no też dało się zauważyć choćby nawet podczas ostatniego festiwalu kieprowskiego, gdzie właśnie gościliśmy operę czy balet z Lwowa.
Już drugi raz z rzędu.
Tak, i to też myślę ma taki swój ważny wymiar kulturowy i międzynarodowy.
Mhm. Za nami konferencja dotycząca zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży, inaugurująca program Ty decydujesz, jak reagujesz. Powiedzmy kilka słów jeszcze na ten temat.
Tak, to jest bardzo ważna rzecz i bardzo dziękuję, że Pan o to pyta. Dokładnie 10 września obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Zapobiegania Samobójstwom i dzień później, w poniedziałek, spotkaliśmy się w Krakowie w kinie Kijów, gdzie zaprosiliśmy do udziału w tej konferencji przede wszystkim rodziców. Rodziców, nauczycieli i też ta liczba kilkuset osób była dla nas jasną odpowiedzią, jasną informacją zwrotną, że istnieje wielka potrzeba podejmowania tej tematyki, tej problematyki. Pandemia, też ta presja cywilizacyjna, ale też ta Presja cyfrowa, której poddani są młodzi ludzie, powoduje, że wielu z nich nie może się w tym świecie odnaleźć. Takim niestety bardzo smutnym, ewidentnym dowodem na to jest wzrastająca w Polsce, ale niestety i w Małopolsce, liczba prób samobójczych i liczba samobójstw. Wśród młodych ludzi do 19 roku życia w tym półroczu tylko w Polsce to jest 80 osób. To jest bardzo wysoka liczba, a tych prób samobójczych w roku 2022 wśród młodych ludzi było ponad 2000, co stanowiło tak naprawdę ponad 100% wzrostu w stosunku do lat poprzednich. To pokazuje tak naprawdę, że mamy do czynienia z bardzo ważnym zjawiskiem i powinniśmy podjąć bardzo wiele takich wspólnych działań. I też ta konferencja, której podtytuł był „Kiedy zapala się czerwona lampka”, była wstępem, jakby takim informacji dla rodziców, na co zwracać uwagę, co jest tak naprawdę ważne. No, to z jednej strony jest oczywiste, bo bycie ze swoim dzieckiem, stawianie na jakość czasu spędzaną ze swoim dzieckiem, to jest ten czynnik jakby podstawowy. A z drugiej strony wiemy też, że wielu rodziców pomimo swoich chęci, no, czasem nie daje rady, ale też przychodzą takie rodzaje kryzysów, z którymi nie radzą sobie młodzi ludzie. Więc też podpowiadaliśmy, gdzie szukać tej pomocy, jak ją można znaleźć, w jaki szybki sposób można ją uzyskać. A jednocześnie wychodzimy z ofertą do Małopolski i zaczynamy pracę nad programem wdrożeniowym z nowej perspektywy, ze środków europejskich, bo chcielibyśmy, żeby te zajęcia odbywały się w większości szkół w Małopolsce, co wymaga oczywiście bardzo zintensyfikowanych prac i wdrożenia naprawdę poważnego systemu, ale podchodzimy do tego, bo w moim przekonaniu nie ma dzisiaj ważniejszego tematu jak ochrona zdrowia psychicznego młodych ludzi. W związku z tym rozpoczynamy w tej chwili realizację pilotażowego programu już w całej Małopolsce Ty decydujesz, jak reagujesz. Uczenia młodych ludzi, nabywania tej odporności psychicznej poprzez specjalne zajęcia w klasach 1, 3, 4, 6 i 7, 8. I w tej chwili trwa, myślę, że już pewnie ostatni etap rekrutacji tych szkół. Wierzę mocno, że też znajdą się na tej mapie szkoły z Sądecczyzny. Będziemy też na pewno o tym informować. Chcemy te doświadczenia zebrane teraz podczas tej edycji wykorzystać w przygotowaniu dużego projektu, tak żeby objąć nim Pewnie byłoby optymalnie już od kolejnego roku szkolnego i wierzę mocno, że jest to możliwe, jak największej ilości młodych Małopolan.
Liczymy, że również szkoły z Krynicy i oczywiście z Sądecczyzny znajdą się na tej liście, bo temat faktycznie jest bardzo ważny i na równie ważne tematy dyskutujemy na Krynica Forum 2023. Dziękuję pięknie za rozmowę, a Państwa zapraszam do oglądania naszych kolejnych relacji.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.